Taką sytuację miałem, można powiedzieć, dwa razy tak jakby w swojej karierze. Pierwszą taką sytuację miałem w 2012 roku po nieudanych Igrzyskach Olimpijskich, gdzie tak jakby można powiedzieć odeszli ode mnie sponsorzy. Rozstałem się z narzeczoną, no do tego jeszcze złamałem nogę. Absolutnie wszystkie masakryczne wydarzenia, jakie chyba mogłem złapać w tym czasie, to one nagle przyszły i to spowodowało, że no byłem w kropce, nie wiedziałem do końca, co mam ze sobą robić. Nie sądziłem, że to jest jeszcze jakiś tam stan depresyjny, w ogóle nawet o tym w ten sposób nie myślałem, ale tak było mi bardzo smutno i pamiętam taką sytuację, że właśnie sięgnąłem po alkohol i usiadłem przed sobą, tak jakby usiadłem do lustra i otworzyłem wódkę i zacząłem pić. I wtedy do mnie gdzieś doszło, że jednak chyba coś jest ze mną nie tak, że coś, jakieś takie sytuacje depresyjne, że to nie jest dobrze. I wtedy zacząłem pierwszy raz współpracować właśnie z psychologiem. Znaczy nie, pokręciłem. Z psychologiem współpracowałem jakby pół roku przed igrzyskami i wtedy do mnie właśnie dotarło, że w sumie dobrze, że się to wydarzyło, bo też właśnie współpraca z psychologiem dała mi tak jakby miejsce rozwiązania tych problemów, jakoś ułożenia sobie tego wszystkiego w głowie. Kiedyś właśnie się wzbraniałem, a gdzie ja? Ja jestem sportowcem, jestem mistrzem świata, gdzie ja tam potrzebuję jakiejś pomocy? Przecież przed startem się doskonale czuję, jestem pewny siebie, ale przyszedł właśnie taki gorszy okres w moim życiu i poczułem, że jednak ta współpraca, którą zrobiłem wcześniej, bardzo, bardzo mi pomogła. Taką drugą sytuację, którą miałem, to było właśnie jak zakończyłem karierę po Igrzyskach Olimpijskich w Rio. Urodził mi się syn. Zakończyłem, można powiedzieć, tą swoją karierę i zacząłem się zastanawiać, co dalej. Stwierdziłem, dobra, no założę firmę, nauka pływania, ale no nie było to łatwe do zrobienia. Można powiedzieć, że nie byłem do końca przygotowany na to, że po tej karierze nagle telefony przestaną dzwonić, już nie będzie tych zawodów i nie będzie tego reżimu treningowego, nie będzie tego planu całego ułożonego, nie będzie tego celu i to mnie też w jakiś sposób zgubiło. Pamiętam, że właśnie stałem w domu i tak się zastanawiałem, Boże, co się ze mną dzieje? I znowu te same lęki, te same sytuacje tak jakby powróciły.
Nie chciałem o tym mówić żonie, bo wiedziałem, że ona też po porodzie przychodzi jakieś swoje problemy, więc ja dodatkowo tak jakby nie chciałem jej zamartwiać i mówiłem, dobra, jakoś to wytrzymam i wtedy wróciłem tak jakby znowu do sportu. Wiedziałem, że to jest w jakiś sposób lekarstwo dla mnie i że ta endorfina po tych bieganiu czy jeżdżeniu na rowerze, że to w jakiś sposób zaczęło mi dawać tej dopaminy, tej takiej szczęśliwej mocy i to mi bardzo pomogło. Ta współpraca też również z psychologiem. Znowu wróciłem do tych wszystkich sytuacji, o czym z nim tam rozmawiałem, jak to przetransferować. I no nie ukrywam, że to bardzo, bardzo mi pomogło i polecam wszystkim, żeby pójść i porozmawiać, bo na początku też miałem takie właśnie lęki, że jestem mocnym sportowcem, a okazuje się, że w środku byłem skruszonym Pawłem, który bał się o tym mówić.
Dziękuję, Pawle, za to, że się podzieliłeś z nami swoim doświadczeniem i wiem, że to nie jest dla naszych ambasadorów łatwe, więc tym bardziej dziękuję.
Myślę, że jeszcze dużo sportowców wiąże się właśnie z tym, że kończąc karierę zaczynają właśnie się te problemy, że te stany depresyjne do nich przychodzą, że nie bardzo wiedzą, co zrobić z życiem. No i tak jak zauważyłem, czy nawet mistrzowie olimpijscy z Wielkiej Brytanii, Adam Peaty, czy Caeleb Dressel ze Stanów Zjednoczonych, każdy z nich po takim większym sukcesie nagle przestawał trenować i każdego z nich dopadła depresja.